Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na taką pogadankę przy prostowaniu włosów. Rozgrzewam tutaj już moją prostownicę i opowiem Wam dzisiaj o moich pracach, które miałam tutaj w Stanach przez 13 lat mojego pobytu. Jeżeli jesteście tutaj nowi, ja mam na imię Małgorzata, lubię, jak wszyscy tutaj do mnie mówią Margaret. I jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, skąd się tutaj wzięłam, to zrobiłam taki film, gdzie opowiadam moją historię. Wrzucę Wam tutaj odnośnik u góry, chyba tutaj jest prawa strona, także będziecie mieć tutaj film. Jeżeli skończycie ten i będziecie ciekawi, to koniecznie wróćcie się do tego, tam Wam opowiadam więcej. A dzisiaj opowiem Wam właśnie o wszystkich moich pracach, które miałam w Stanach przez 13 lat ostatnich, a dokładnie w Nowym Jorku. Miałam 19 lat, jak tutaj przyleciałam. Zaraz po maturze, jak w Polsce napisałam, to kupiłam bilet i tutaj byłam. Więc jak możecie się domyśleć, w Polsce z pracą za bardzo do czynienia nie miałam. I od razu uważam, że zostałam tutaj rzucona na głęboką wodę, ponieważ po 5 dniach mniej więcej, czy 4 albo 5 dniach mojego pobytu tutaj w Stanach, od razu poszłam do pracy w polskim sklepie. Miałam tutaj znajomą, która była w ciąży i za którą miałam iść na zastępstwo, ona już z pracy odchodziła, no więc się zgodziłam. Jak możecie się domyśleć, albo i nie, nie znałam się w ogóle na pieniądzach jeszcze. Pamiętam, jak siedzieliśmy wieczorem dzień przed tym, jak miałam zacząć, uczyłam się pieniędzy, uczyłam się dolarówek, quarter, no bo po prostu nie miałam pojęcia w ogóle, wiadomo, dolary się zupełnie różnią, a to był mój pierwszy wyjazd za granicę tym bardziej, więc miałam się czego uczyć. I pierwszy błąd, jaki popełniłam, jeżeli chodzi o polski sklep, przez co nie zarobiłam tam ani grosza, był taki, że zgodziłam się na to, aby pobrać ode mnie depozyt. Słuchajcie, jeżeli kiedykolwiek będziecie tutaj w Stanach i miały się podjąć pracy właśnie takie na przykład w polskim sklepie, nigdy, ale to nigdy nie zgadzajcie się na to, aby właściciele tych sklepów pobierali od Was depozyt. Jest to taka zaliczka w formie Waszej pierwszej tygodniówki wypracowanej, której właściciel tego sklepu bierze na przetrzymanie i w razie co jakbyście rezygnowały z pracy bez uprzedzenia, to on sobie tą tygodniówkę zatrzymuje, a jeżeli dacie im wyprzedzenie 2 tygodnie wcześniej, no to ta tygodniówka do Was wraca teoretycznie. No i słuchajcie, to jest proceder naprawdę no, niezgodny z prawem i niestety nadal stosowany. Powiem Wam, że wtedy o tym nie wiedziałam. Teraz jakbym o tym wiedziała, oczywiście po pierwsze nie zgodziłabym się na to, a po drugie, gdyby coś takiego miało miejsce i na przykład pracodawca jednak nie chciałby mi oddać pieniędzy tak jak wtedy, to na pewno bym tego nie zostawiła tak i zgłosiłabym to do... Bo są tutaj takie sądy, gdzie możecie mieć sprawę za darmo do iluś tam pieniędzy, do iluś dolarów, jeżeli skarżycie. I tak, i wtedy na pewno bym to zrobiła, gdybym wiedziała, ale tak jak mówił Kochanowski, Polak mądry po szkodzie.
No i słuchajcie, został mi pobrany ten depozyt właśnie w postaci mojej pierwszej tygodniówki. To było to chyba około 400 dolarów, mniej więcej, czy 400 jakoś już, wiecie, nie pamiętam po czasie. I po tygodniu miałam już zacząć sama pracować, ale właścicielka stwierdziła, że nie, że jeszcze jestem na to niegotowa, ponieważ nie idzie mi za dobrze krojenie jeszcze na maszynie, jestem za wolna i tak dalej, więc stwierdziła, że kolejny tydzień powinnam być jeszcze na przyuczeniu za darmo, słuchajcie. Jak ja to usłyszałam, to wiadomo, że się wkurzyłam, no bo kto by się nie wkurzył, nie? Nie pracujecie po to, aby... No, charytatywnie to nie jest, prawda? Nieważne, czy się przyuczacie, czy nie, zapłata się należy. I poszłam wtedy do niej o tym porozmawiać. Ostatecznie zrezygnowałam z pracy, rozstałam się z nią w nie najlepszych stosunkach. Pieniędzy, jak się możecie domyśleć, wtedy nie odzyskałam. No i tyle było mojej przygody z polskim sklepem na tamten czas. Następną moją pracą, jaką była, co była, tak, opiekunką byłam u takiej Iwy, pięcioletniej dziewczynki, która miała mamę Polkę, ale sama dziewczynka nie rozmawiała po polsku, więc stwierdziłam, że to będzie praca idealna dla mnie, ponieważ na tamten moment jeszcze nie znałam się w ogóle na mieście. Też z mój angielski był taki sobie, wiecie, jak to po szkole średniej, ogólnie nic specjalnego. Pieniądze w tej pracy były, można powiedzieć, też żadne, bo zarabiałam tam chyba 8,50 na godzinę tylko, więc to było nawet poniżej tego, co się wtedy zarabiało, poniżej stawki minimalnej. Ale wiecie, stwierdziłam, dobra, biorę co jest, po prostu. A chciałam się zaznajomić z miastem, nauczyć się, jak poruszać się komunikacją miejską, bo wtedy jeszcze nie miałam prawa jazdy. Chciałam podszkolić swój angielski, a no, tak jak mówię, przy dzieciach jednak jest najłatwiej, bo wtedy i praca domowa z nią, i wiecie, i chodzimy na place zabaw, rozmawiamy z innymi nianiami czy mamami. Także wzięłam tą pracę z chęcią. Bardzo dobrze mi się tam nawet pracowało. Pracowałam tam półtorej miesiąca, ale pracowałam 6 dni w tygodniu i słuchajcie, moja wypłata wtedy wynosiła mniej więcej jakieś 350-380 dolarów, więc za 6 dni, jak możecie się domyśleć, było to bardzo, bardzo mało. No i po półtora miesiąca gdzieś już czułam się pewniej tutaj, czułam się bardziej pewnie w mieście, już trochę zaczynałam się zaznajamiać ze wszystkim i postanowiłam rozstać się wtedy z tą dziewczynką. Trochę to przeżyłam emocjonalnie jednak, bo już się zdążyłam do niej przywiązać, ale pomyślałam, że już to jest dobry czas, aby zacząć jednak coś lepszego. I tak oto zostawiłam tą pracę. I moja teściowa miała taką znajomą w agencji, taką panią Anię, która zajmowała się znajdowaniem prac, była takim pośrednikiem. Postanowiłam się zgłosić do niej z jej polecenia, z polecenia mojej teściowej. I to była na takiej zasadzie, że Ja tam nic nie płaciłam za znalezienie mi pracy, tylko właśnie pracodawca płacił tej agencji za znalezienie pracownika. Więc zgłosiłam się do tej pani Ani, poszłam na to interview, to było na Manhattanie i słuchajcie, poszłam tam ubrana totalnie na luzie, wiecie, w dżinsach, w zwykłej koszulce i w adidasach chyba, bo wiecie, nie szłam tam, nie wiem, szukać jakiejś pracy biurowej, tylko szłam tam, żeby znaleźć pracę w formie opiekunki do dzieci, bądź jakiejś pomocy domowej, bądź do sprzątania, więc ubrałam się tak totalnie na luzie. I jakie było moje zdziwienie, gdy ta pani Ania powiedziała mi, że nie będzie ze mną dzisiaj rozmawiała, ponieważ jestem nieubrana adekwatnie do sytuacji. Słuchajcie, sprawdziła moje paznokcie, powiedziała, że są niewystarczająco dobrze wyglądające i że mam do niej wrócić, kiedy będę ubrana już stosownie do sytuacji. A słuchajcie, a jej office i to całe biuro to była jakaś totalna nora. Ja byłam w szoku, bo łazienkę na tamten moment miałam większy niż ta cała pani Ania to swoje biuro. No ale <laughs> słuchajcie, pomyślałam, dobra, zależy mi na tym, ponieważ wiedziałam, że ona tam ma jakieś dobre prace. Więc wróciłam do domu, pojechaliśmy wtedy z moim mężem na zakupy, bo wiecie, jeszcze nie miałam żadnych takich eleganckich ubrań. Kupiłam sobie jakąś garsonkę, jakieś czółenka i paznokcie sobie zrobiłam. I tak już ubrana pojechałam do niej na interview i dostałam pracę. Pierwszą pracę, jaką od niej dostałam, byłam taką pomocą, bardziej może nawet asystentką. Ja tam praktycznie wcale nie sprzątałam i pracowałam u prawej ręki Dalaj Lamy, już tam Wam kiedyś to wspominałam. Na Manhattanie i to było na Dolnym Manhattanie, więc gdzieś 12 Street to był, także dojazd miałam nawet spoko, nie zajmowało mi to za dużo czasu, ale pracowałam tam krótko, zajmowałam się tam totalnie jakby wszystkim. Pomagałam jej organizować jej jakby czas, jej życie, no nie wiem, chodziłam na pocztę, sprzedawać jakieś książki, do antykwariatu, jakieś zaproszenia roznosiłam, wiecie, robiłam totalnie wszystko. Sprzątać też sprzątałam, ale ona miała też osobne osoby do tego. Zarabiałam tam 15 na godzinę i powiem Wam, że jak dla mnie to była już taka, wiecie, duży przeskok z tych 8,50, które miałam wcześniej na 15, więc wiecie, już się cieszyłam, mimo że to było jeszcze nie za dużo, bo jak z agencji to jeszcze nie było za dużo, ale jak dla mnie taki początkujący, wiecie, to było super. Rozstałyśmy się po też chyba krótkim czasie, może po miesiącu gdzieś, a to wszystko dlatego, że ja utopiłam jej bluzeczkę Chanel w wiaderku. Ta bluzka po prostu wisiała sobie na wieszaku na klamce od drzwi i tam było wiaderko i po prostu ona wpadła do wody. I słuchajcie, baba narobiła takiego szumu o tą bluzkę, nic się z nią nie stało, po prostu się zamoczyła, że zerwała ze mną współpracę.
No i słuchajcie, następnie pani Ania niezrażona niczym postanowiła chyba, że mi pomoże. Pewnie potrzebowała po prostu pracowników, wiecie, i dlatego. I znalazła mi kolejną pracę na Manhattanie u bogatej rodzinki. No mogę powiedzieć, że u bogatej rodziny po prostu to, bo ona zajmowała się właśnie pracami dla rodzin z wyższych sfer, więc wiecie. I tam też miałam 15 na godzinę, też średnio byłam z tego zadowolona, bo wiem, że dziewczyna, która przede mną pracowała, miała 25 wtedy, ale wiecie, ona już tam jakiś czas pracowała, więc okej, nic dziwnego. I zajmowałam się tam też, tak jak wcześniej, wszystkim. Pomagałam im w życiu codziennym, na przykład też robiłam zakupy, dostawałam ich kartę, więc miałam, wiecie, po prostu ja sprawdzałam, co jest, co nie ma. Chodziłam po zakupy, robiłam lunche jej starszemu synowi do pracy, przyprowadzałam jej syna młodszego właśnie ze szkoły. Ogarniałam wszystko, co się dało, nie? Jeździłam z nimi też na wakacje do Bedford, bo mieli tam swoją posiadłość, więc na kilka dni w wakacje tam wyjeżdżałam, bo oni tam wakacje swoje spędzali. I tak, i słuchajcie, dojazd do tej pracy zajmował mi bardzo długo, ponieważ prawie 2,5 godziny, żeby być tam w pracy, mi zajmowało, bo to było na górnym Manhattanie. Musiałam brać autobus, musiałam brać statek, 3 pociągi i jeszcze na piechotę iść, więc to bardzo długo było. Ale bardzo fajnie mi się tam pracowało, kobieta była naprawdę bardzo fajna, bardzo miła. Miałam wrażenie czasami, że traktowała mnie jak swoją córkę, więc... Ale rozstałyśmy się też chyba po 2 miesiącach jakoś, ponieważ musiałam wylecieć do Polski na jakieś 2 tygodnie, chyba tylko wtedy poleciałam, ale kobieta stwierdziła, że no, potrzebuje kogoś na stałe i nie będzie na mnie czekała. Co, no wtedy trochę mi się to niezrozumiałe wydawało, ale teraz już wiem, że wiecie, ktoś, no po prostu lepiej jest mieć pracownika stałego, aniżeli takiego, co będzie brał wolne zaraz po rozpoczęciu pracy. No i poleciałam do Polski. Jak wróciłam z Polski, nie wiedziałam, czego mam się chwycić, co robić. Już do pani Ani, do agencji nie za bardzo chciałam wracać. I znalazłam pracę tutaj, która była w miarę niedaleko mnie, do sprzątania, do serwisu sprzątającego u Polki Aleksandry. I to była bardzo fajna praca. Powiem Wam, że to była jedna z takich najlepszych prac, które miałam. Wciągnęłam się totalnie w to sprzątanie. Też myślałam, że to będzie, wiecie, takie na chwilę, takie tymczasowe. I tak mówiłam do mojego męża, że ja tam nie będę pracowała, że to jest tymczasem, no nie, ale wkręciłam się w to, bo były fajne dziewczyny, fajnie czas spędzałyśmy w ogóle. Do tej pory mam z niektórymi dziewczynami z tamtej pracy kontakt. Myślę, że jedna ogląda nawet moje filmy tutaj.
No i tak, i słuchajcie, bardzo fajnie mi się tam pracowało, nie powiem. Zarobki, jakie tam były, były w sumie takie same jak i na Manhattanie. Tyle samo miałam na godzinę, miałam 15 na godzinę u Aleksandry w serwisie sprzątającym, a robiłam tam dużo godzin, bo nieraz przeważnie było tak po 8 godzin, czasami było i 12 godzin i czasami mniej, także tygodniówki też były spoko, ale ludzie byli różni i powiem Wam historię, na przykład raz się zdarzyło coś takiego, że sprzątałyśmy i szefowa też była, ja sprzątałam sypialnię, w której leżał facet z trzema dziewczynami w łóżku. Nie wiedzieliśmy, czym oni się zajmują do momentu właśnie tamtego dnia, gdzie ja robiłam kurze w sypialni, a oni, popatrzyłam się na telewizor, oni coś oglądali, a oni oglądali film dla dorosłych, gdzie wyobraźcie sobie, oni byli głównymi bohaterami. Poszłam wtedy od razu do Aleksandry, pamiętam, powiedziałam jej, bo ona obok łazienkę sprzątała i mówię do niej, co oni robią, a ona mówi do mnie, okej, nie zwracaj na to uwagi, po prostu sprzątaj. No i słuchajcie, wróciłam i tak sprzątałam dalej. Też z jedną babą się pokłóciłam strasznie, bo mi zwracała uwagę na coś, co ona totalnie nie miała racji. I też w pewnym momencie już po prostu była dla mnie tak totalnie chamska, że się zdenerwowałam. Rzuciłam jej takimi nakładkami na kuchenkę o zlew, ten zlew trochę tam pękł. I słuchajcie, zadzwoniłam do Olki, do tej Aleksandry, ona po mnie przyjechała, ale powiedziała, że jest okej, że ona wie, jaka to jest kobieta, że nie ma problemu, że no nikt by tego nie wytrzymał. No ale dobra, słuchajcie, pracowałam tam jakieś mniej więcej 4 lata chyba i w tej pracy poznałam taką Weronikę, jedną kobietę, która była po prostu cudowna i ona bardzo, ale to bardzo chciała mi pomóc. Chciała, żebym nie pracowała w tym serwisie, ponieważ widziała, jak to jest ciężka praca. W ogóle schudłam tam jak nieszczęście, także to był taki totalny wycisk, który był mi akurat na tamten moment w ogóle potrzebny, bo jak przyleciałam do Stanów, to przytyłam też bardzo na tym jedzeniu. Ale słuchajcie, i była ta Weronika, która bardzo chciała mi pomóc, namawiała mnie, żebym odeszła od tej Aleksandry, że ona mi pomoże, że ona znajdzie mi pracę inne, że poleci mnie swoim znajomym, rodzinie i tak dalej. No i ja w końcu stwierdziłam, dobra, mam samochód, mam prawko, co mi szkodzi spróbować. I z dnia na dzień też odeszłam od tej Aleksandry. No wiecie, no tak nie z dnia na dzień, bo ją uprzedziłam wcześniej, żeby wiedziała, czego się spodziewać, że mnie jednak nie będzie i tak, i odeszłam od Aleksandry, zaczęłam pracę na własny rachunek i powiem Wam, że to mi się tak szybko rozkręciło, że byłam w szoku. Po prostu zaczęłam od niej, później ona poleciła mnie swojej siostrze, swojej siostra sąsiadce, później ta sąsiadka kolejnej sąsiadce i wiecie co, i naprawdę, i mogę powiedzieć, że w pewnym momencie czułam się tak, jakbym miała swój własny biznes, swój własny serwis sprzątający. Doszło do takiego momentu, gdzie zastanawiałam się, czy zatrudnić po prostu drugą dziewczynę do pomocy, która by pracowała razem ze mną.
Bo miałam tyle pracy, że już nie wyrabiałam. I tak porównując finansowo, wtedy to był najlepszy okres dla mnie, gdzie ja najwięcej zarabiałam pieniędzy, bo tak porównując, na przykład wyobraźmy sobie, że u tej Aleksandry w serwisie średnio tygodniowo miałam tak 450 do 600, zależy, wiecie, jaki tydzień był, nie? A tutaj w ciągu jednego dnia mogłam zarobić te 450 dolarów, więc no nie ma porównania. Wiadomo, że codziennie aż tyle nie miałam, bo były dni, gdzie miałam te 450, były dni, gdzie miałam tylko 150 na przykład, nie? Ale tak to mniej więcej wyglądało, więc wiecie, byłam naprawdę zadowolona, że tak to wyszło. I tak, i w pewnym momencie już zaszłam w ciążę oczywiście, więc zrezygnowałam z pracy. Było mi szkoda, płakałam wtedy jak nieszczęście, pamiętam, bo cieszyłam się oczywiście, że jestem w ciąży, ale tak mi było szkoda zostawić tych moich prac, tych ludzi, bo byłam już, wiecie, przywiązana do nich i budowałam to troszkę, chyba rok czasu budowałam gdzieś może właśnie ten mój serwis jakby, więc wiecie, szkoda mi naprawdę było. Ale ta Weronika powiedziała, że będzie na mnie czekać mimo wszystko i 3 lata później nie pracowałam, zostałam się w domu z Emilką. Dopiero jak zaczęła swoje przedszkole, jak miała 3 latka, to Weronika się do mnie cały czas tam odzywała i stwierdziłam, dobra, ona zaczęła przedszkole, to jest może dobry moment, żeby do niej wrócić do pracy, skoro już do mnie pisze, ale oni się w międzyczasie przeprowadzili do New Jersey, więc miałam do nich kawałek do dojeżdżenia, gdzieś mniej więcej 60 km w jedną stronę, ale wiecie, zaproponowała mi naprawdę super stawkę, więc zgodziłam się wrócić. I słuchajcie, jeżeli byłybyście tutaj kiedyś w Stanach i miały właśnie ambicje co do sprzątania, no to jeżeli chciałybyście same to robić, to jeszcze taki mały tip, że nie róbcie tego na godzinę, ponieważ wiecie, czasami domek da się posprzątać w 3-4 godziny, jeżeli byście wzięły za to tylko 20 na godzinę, to jest całe nic. Jakby, więc zawsze róbcie to, róbcie ustaloną sumę, że na przykład bierzecie za dom 200 i goodbye. I nieważne, czy jesteście tam, nie wiem, 4 godziny, czy 5, czy 6, zazwyczaj wiecie, to się sprząta szybko, więc no wiecie. <laughs> No i słuchajcie, wróciłam do tej Werki, do tej pory u niej pracuję raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie do niej jeżdżę, bo tak, bo są bardzo dobrzy dla mnie. Są już dla mnie jak rodzina po tylu latach, bo znamy się już myślę, że jakieś 10 lat, więc wyobraźcie sobie, że wiele razy mi pomogła. Wiem, że jak coś, to na nią mogę liczyć, jest takim moim wsparciem. I tak.
I zostałam się z tą Weroniką, a jeszcze też później w międzyczasie miałam, jeszcze dwie prace. Jeszcze miałam też aspiracje do tego, żeby zostać fotografem. Powiem Wam, że wydałam kilka tysięcy na sprzęt fotograficzny, kupiłam aparat, zrobiłam sobie studio, ale miałam po prostu taką zajawkę, miałam jakieś tam kilka zleceń było, ale no nie wiem, nie czułam się w tym komfortowo, nie czułam się w tym dobrze i po prostu jakoś tak to przepadło z kretesem. Teraz niedawno odezwała się do mnie też jedna kobieta, która zapytała, czy we wrześniu przyszłego roku mogłabym zrobić im zdjęcia na ich ślubie w kościele, sesję, plener i tak dalej, ale wiecie, nie wiem, czy się na to zgodzę, bo nie wiem, czy jestem, bo nie czuję się na tyle dobra, żeby robić czyjś ślub. Także to była taka jeszcze w międzyczasie moja zajawka. I w międzyczasie też jeszcze powiem Wam, że popełniłam kolejny błąd, ponieważ chciałam się znowu sama bardziej trochę jakby usamodzielnić i wróciłam do pracy gdzie? W polskim sklepie, ale to już była praca w innym polskim sklepie. Pracowało mi się tam bardzo dobrze. Pracowałam najpierw 2 miesiące, później odeszłam z pracy, ponieważ Emilia mi wtedy bardzo dużo chorowała i chciałam być z nią w domu, no bo ciężko jest, wiecie, żeby brać ciągle zastępstwo za kogoś i z małym dzieckiem, więc zostałam się w domu. Później szefowa mnie prosiła, żebym wróciła do tej pracy, więc wróciłam do tego polskiego sklepu. I pracowałam jakieś 8 miesięcy i praca w polskim sklepie też jest fajna, bo wiecie, poznajecie nowych ludzi, ciągle ktoś przychodzi, coś się dzieje, ale jest to bardzo ciężka praca i ja dopóki i tak nie pracowałam tam, to nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak może być ciężko, ile rzeczy, ile skrzynek, na przykład chociażby z piwem musicie przerzucić, jak przychodzi towar i w ogóle, więc... Ale pracowało mi się naprawdę super. Już nie chcę mówić jakby z jakich powodów tam zrezygnowałam z pracy, po prostu był taki moment, że już miarka się przebrała i przed świętami Bożego Narodzenia zawiozłam szefowej klucze, fartuszek oddałam i moja noga już tam więcej nie postała i już nigdy więcej tego polskiego sklepu progu moja noga tam nie przekroczy. I tak, na ten moment to tak jak mówię, mogę powiedzieć, że jestem bezrobotna, na razie póki co żadnej pracy nie szukam tutaj, na razie jest wszystko ok, jest dobrze, po prostu mój mąż woli, żebym się skupiła jakby bardziej na wychowywaniu Emilii, na ogarnianiu domu, lunchów, w ogóle, żeby mi się tutaj dobrze było. Pracuję teraz u tej Weroniki raz na 2 tygodnie, raz w tygodniu do niej jeżdżę i póki co, wiecie, to jest dla mnie taki, można powiedzieć, że wystarczające, ale nie wykluczam tego, że jak Emilka podrośnie, to znajdę sobie jakąś pracę na pewno, może już bardziej ambitną, ponieważ mogę powiedzieć, że wiecie, teraz już po tych latach iluś mam więcej doświadczenia, już czuję się zupełnie inaczej z moim językiem angielskim, czuję się pewnie, wiem, że wszędzie zajadę, wiem, że wszędzie się dogadam, gdzie pójdę, co zechcę, to zrobię.
I tak, no i na ten moment wiem, że właśnie sprzątać całe życie już nie będę, już do sprzątania na pewno nie będę chciała wrócić, tylko robić coś bardziej ambitnego, chociażby, nie wiem, iść gdzieś pracować jako jakaś sekretarka w jakimś gabinecie dentystycznym, nie wiem, cokolwiek, wiecie. Chociaż tak jak mówię, w sprzątaniu nic nie ma złego, też chciałabym, żebyście to wiedzieli, że to jest praca jak każda inna i ogólnie na przykład tutaj w Nowym Jorku, w innych stanach również jest bardzo to opłacalne. Wiem, że w innych stanach też dziewczyny jak piszą, to jeszcze więcej zarabiają niż w Nowym Jorku, bo powiem Wam, że na ten moment za sprzątnięcie zwykłego domu, na przykład, które trwa, nie wiem, 3-4 godziny, możecie sobie policzyć dwie stówy, $200 za sprzątnięcie, a wiecie, czasami tych domków możecie zrobić i dwa, jak macie czas w ciągu dnia. Także, a dziewczyna taka, wiecie, sekretarka na przykład zarobi dużo mniej niż taka dziewczyna sprzątająca. Także wiecie, w sprzątaniu nie ma nic złego, jest to bardzo dobra praca, jest to praca potrzebna, jak i każda inna. I to nie jest żadna ujma. No i także tak. Jeżeli filmik Wam się podobał, to koniecznie dajcie mi znać. Mam nadzieję, że nie będzie jakiś super długi. Nie robiłam sobie żadnego scenariusza, nie spisywałam na kartce to, co chcę Wam powiedzieć, więc mam nadzieję, że zrobiłam to z ładem i składem. Jeżeli macie Wy jakieś takie historie, jakieś prace, z którymi chcielibyście się ze mną podzielić, albo pracowaliście tutaj w Stanach i może też wykonywaliście takie prace jak i ja i chcielibyście się w komentarzach podzielić, to dajcie znać. A w następnym filmie widzimy się już za 2 dni, także trzymajcie się. Życzę Wam pięknej nocy, dobrego dnia.